No i dzień dobry, dzień dobry, witam was w kolejnym odcineczku z Dying Lighta drugiego i lecimy od razu już bez pogaduszek, lecimy za... A, tu miałem być, no właśnie. Lecimy za Sophie i tym e, debilem, Barneyem, o właśnie.
Barney! Wyłaź! No chodź!
Będzie wpierdol.
Znajdę cię!
<laughs> Boże, jak on tu... On chce go zajebać. Zobaczmy tu. Tu już byliśmy, nie? O, wojskowa apteczka tu leżała. Tu to my już byliśmy. Może tu się teraz... O, tu się teraz, teraz da otworzyć.
Aiden, bądź miły, to strzelę ci w łeb.
Albo i nie.
W przeciwnym razie będziesz zdychał powolutku, więc...
To ty będziesz zdychał, Barney.
Miałeś go zatrzymać, nie zabić. Daj mi broń. Oddaj mi ją, bracie.
Wiesz, co robisz?
Tak odpłaca cię za pomoc?
Tak traktujemy zdrajców.
Hmm.
Wiem, że pracujesz dla Aitora.
Nie pracuję dla Aitora, tylko dla siebie.
Tu nie da się pozostać neutralnym. Walczymy o przetrwanie. Bez wody bazar nie przetrwa nawet miesiąca. Stróżowie nie pomogą. Jak wtedy, gdy zmarła mama. Po prostu patrzyli, jak giniemy. A ty jesteś z nimi. Nie obchodzili cię.
Naprawdę! Sam rozjebałem bazę ty... i uratowałem Karla, kurwa.
Dlaczego mam cię nie zabić?
Strzelaj! Na co czekasz?
Strzel braciszkowi w łeb. Eee, możesz spróbować. Eee, może pomóc sobie nawzajem.
Bo możemy sobie pomóc. Kto zabił Lukasa?
Myślisz, że to my?
Sophie, odpowiedz. To wasza sprawka?
Nie.
Sophie, co do ku...
Co cię obchodzi ten morderca? Co Aitor ci obiecał?
Eee, muszę znaleźć mordercę, dostać się do co. Co możesz mi powiedzieć o Lukasie?
Jeśli to nie wy, kto go zabił?
Sama nie wiem. Na pewno nikt z moich ludzi.
Jak się dowiesz, to powiedz. Uściskam go. Lukas musiał zginąć. I tak długo żył.
To nie nasza sprawka. Mamy własny plan pozbycia się stróżów z bazaru.
Aitor przepuści mnie do centrum, jeśli mu pomogę.
A ty mu wierzysz? Serio?
Nie próbował mnie zabić.
To nie jego zdradziłeś.
No, a wy robicie to już trzeci raz?
Ja też mogę pomóc. Pomóż nam z wodą, a osobiście zabiorę cię do Central Loop.
Po pierwsze, nie zdradziłem cię. Pomagam w śledztwie, a to co innego.
No, dokładnie. Ja was, ja ich tu nie nasłałem.
Co do oferty, czy przypadkiem jedynej drogi nie kontroluje S P?
Jest inna droga.
There's another.
Serio wierzysz, że znów ci zaufam?
Nie masz wyjścia.
Nie powiedziałeś, że pracujesz dla S P. Byliśmy ostrożni. Jest coraz niebezpieczniej i trzeba być czujnym.
Próbowałaś mnie zabić, Sophie.
Przysięgam na pamięć Pisklaka, Suzy, Logana, Ralfa i... no i Hermana.
To, którego akurat ja zabiłem.
Pomóż nam, a cię tam zabierzemy.
<laughs> Mhm.
To wchodzisz w to?
A mam wyjście? Nie ma mowy, nie pomogę. Pomogę im, no. Chcę im pomóc, ale po prostu to, co oni odpierdalają.
Macie plan?
No jakby... Sorry. Zrzucili winę za atak tych S P ków na nich, na mnie, znaczy w sensie, że, że S P C na nich ich zaatakowali, zrzucili to na mnie, kiedy ja wykonywałem, kurwa, robotę, której, którą oni mieli wykonać razem ze mną. Zrobiłem to sam. No what the fuck, no jak trzeba być półmózgami, no.
Jack i Joe uciekli. Mamy szansę przejąć wieżę i wreszcie odzyskać wodę.
Przed jebanym Aitorem.
Zajmiemy się S P kami i od razu potem zabierzemy cię do centrum. Najpierw musimy ogarnąć dostęp do wody.
A jak się dostać do wieży?
To niemal niemożliwe bez dźwigu, a ludzie Joe'ego odcięli dostęp. Dlatego proszę ciebie.
A ja co mam, skrzydła czy co?
Chcesz, żebym się wspiął?
Jeśli ci się uda, ocalisz wiele osób. Będziemy ci dłużni.
No i zamknęli i kazali mi wyjść, a tam są fajne rzeczy do ten. Znaczy nie wiem, czy fajne, ale są rzeczy do zgarnięcia, cholera jedna. No dobra, mniejsza z tym. Coś tam dostałem jeszcze. I następne zadanie, wieża ciśnień. No to, że tak powiem, możemy cisnąć na tą wieżę od razu. Podoba mi się ten wątek, tylko no... Znaczy jakby wątek sam z siebie jest fajny, ja się tylko i wyłącznie wkurzam na, na to, jak postacie są głupie, nie? W sensie to, co one odpierdalają, a nie to, że powiedzmy, że nie podoba mi się, jak wątek został zrobiony, bo absolutnie mi się bardzo podoba. Eee, dobra, tam do wieży, co? Zobaczmy sobie na mapę, czy jest to daleko. Kurde, kawałek, no. Przydałoby się jakąś bezpieczną strefę ogarnąć, na przykład tutaj. I to widzę, to jest zaraz obok tego spadochronu, który widzieliśmy. Dobra, chodźmy tam w takim razie. Przespalibyśmy się może do rana, chociaż która jest godzina dwudziesta druga, czyli noc się dopiero co zaczęła. Właśnie tu ten spadochron, a gdzie jest... Gdzie jest punkcik tam? Tam jest punkcik, okej. I co, teraz zrobię tak. A... Okej, sprytny jestem. O kurwa, ale na to się boję skoczyć. W sensie, że nie wyceluję. Uch, dobra, udało się. Tak, tylko co dalej? Gdzie dalej, jak dalej? Poczekajcie, ja tu stanę, to się troszkę przekrzywi.
O, tutaj, dobra. Teraz tylko nie spaść stąd i będzie super. Nie bardzo rozumiem na tej wytrzymałości, co oznacza ta, ta przerwa taka w tej wytrzymałości, bo chyba, że to są jakieś tam paski, tak? Ze zdrowiem było, nie? Że to zdrowie tam też ma taki paseczek przedzielony, w sensie tam w górnym lewym rogu czerwone zdrowie i tego paseczka dodatkowego było niewiele. I to chyba z wytrzymałością też tak jest, tylko po prostu się jakby, wiecie, wydłuża nie tyle pasek, co się przesuwa. No, mniejsza z tym. Dobra, w każdym razie yy, kryjóweczkę mamy. Nagrody. Nagrody takie, że możemy się przespać. I tak też zrobimy. A, musimy tylko generator odpalić, no właśnie. Tak czegoś mi brakowało, nie? Czy agregat, generator, jak zwał, tak zwał. No i możemy lecieć w kimę i poczekamy do rana. No i wtedy sobie pójdziemy do tych Joe'ego i Joe. Joe'ego i Jacka. No nieważne. No i dobra, mamy poranek, ale właśnie, to był ten cały spadochron gdzieś, nie? W sensie, w którą stronę? W którymś był ten spadochron. Tutaj wlazłem, czyli spadochron powinien być w tą stronę. O właśnie. I teraz jak? Jak się tam wspiąć? Czy mogę sobie po prostu, wiecie, skoczyć na tą linkę? Eee, doleciałem, okej, jest nieźle. Zrzucik, proszę bardzo. Co my tu mamy? Komin. Se- serio? I baterię. O, i coś jest w kluczu, do, z kluczem dostępu, dobra. Ale chyba nie inhibitory, no bo przecież nie, nic mi nie pokazuje. Zrzut wojskowy. A, ta elektronika cała, dobra. Sprzęt wojskowy, no dobra, no to ogarnięte. Pierwszy, pierwszy zrzucik w końcu. Fajosko, dobra. To teraz tak, sprzętu wojskowego możesz używać do ulepszenia narzędzi, uda się do rzemieślnika. A, dobra, to też spoko. Gdzie my mamy, gdzie my mamy tam iść w ogóle? Tamtą stronę. Tu jakieś wiatraki, wiatraki. Tam widzę jakąś wieżę. A jest ta wieża ciśnień nasza, dobra. Pytanie tylko, jak mam tutaj stąd zejść teraz, bo tak ta lina jest trochę daleko. Trochę się kurde cykam. Co ja mam tu zrobić? Serio, jak mam stąd zejść? Nie wiem, trochę słabo to... <gasps> Widzę! Okej, dobra. Nie myślałem, że tak po prostu się przepierdolę <laughs> przez, przez barierkę i do widzenia. Ale trudno. Okej, nie pytaj się, nie pytajcie się mnie, jak stamtąd się schodzi, bo po prostu chwyciłem się tej liny, następnie spadłem, ale yy, przytrzymałem przycisk, wiecie, yy, żeby się jakby nie połamać sobie nóg i jest tu taki magiczny przycisk, nie łam sobie nóg i no i się udało. A tu proszę, ktoś się powiesił na lampie, to też nie fajnie.
Czy ten... Próbuję go pod... Próbuję do niego podskoczyć, ale to jest bez sensu. Znaczy wisiał w powietrzu. Ci też widzę w powietrzu wiszą trochę. Oj, zombie, zombie. Dobra, trudno. Pewnie naprawią te błędy. O, jest! Jest ten piękny mural. Proszę bardzo, my whole world is Bułka. Bułka to jest ten kotek. Nice. Bułka to jest kot jednego z twórców, yy, z deweloperów i no mniej więcej tak on wygląda. Jest dostępne zdjęcie Bułki w internecie, jakbyście chcieli sobie spojrzeć. I tutaj musimy się udać i zabrać tą skrzyneczkę, żeby sobie ten mural móc obejrzeć potem w tym. A, już wiem, gdzie inhibitory są. Dobra, to na razie sobie odpuścimy.
Aiden, jak ci idzie?
O, Hakon jest.
Najwyraźniej bandyci uciekli z wieży ciśnień. Jest pusta. Sophie mówi, że jeśli pomogę im odzyskać wodę, pokaże mi inne przejście do Central Loop.
Brzmi dobrze. Wychowała się tutaj. Zna każdy metr tego miejsca lepiej niż niejeden taryfiarz. Tylko uważaj na Joe'ego, Aiden. To pajac, ale niebezpieczny. Wątpię, żeby po prostu uciekł.
E, serio? Dawaj.
Już jesteś mój.
O kurde, nie udało się. No, tak ładnie chciałem im jebnąć tą włócznią, ale nie wyszło. Hehehe. Nawet nie trzeba robić jakiegoś wielkiego uniku. O, dobra, gościu już padł. Tylko... Jaka pan? Dobra, bandyci pokonani. Yy, no jak on czymś rzucał, to nawet nie musiałem robić jakiegoś specjalnego uniku. Wystarczyło po prostu się przesunąć. Co też trochę jest zaskoczeniem dla mnie. Wielki topór za zysku. No dawaj, podnoś. A czekajcie, co ma czterdzieści pięć ataku? Nie jest zły, dobra. Otwieramy zamek i lecimy dalej. Nie, okej. Dobra, jakieś tam okularki dostałem. Właściwie to nawet sprawdzę sobie, co on tak tu stoi.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
O, znowu gdzieś inhibitorki. Nie, tam się oddalam. Tu się przybliżam. Oj. Raczej gdzieś w tamtą stronę. Z tego co widzę, bo... O, teraz się zbliżam. A może i będzie tutaj w środku, w tej wieży ciśnień, która, tak jak mówię, wydaje mi się, że ona jest nieco za duża? Na sto procent jest za duża. Bo ja kojarzę tą wieżę ciśnień we Wrocławiu, bardzo często koło niej przejeżdżałem. Właściwie moi znajomi mieszkali bardzo blisko tej wieży ciśnień. I wydaje mi się, że ona jest za duża, w sensie, że to nie jest jeden do jeden to, co jest we Wrocławiu, tylko że jest wręcz większa po prostu.
Dobra, no i mamy się tam udać i wydaje mi się, że te inhibitory jak będą to...
Wyżej niż my.
Uch.
Sophie, Jack i Joe są w wieży, chcą ją wysadzić.
O, skąd my to wiemy nagle?
Jeśli to zrobią, stracimy źródło wody.
<clears throat>
Szybko, Aiden. Wieża jest zaminowana. Spróbuj rozbroić ładunki.
Wiem, że zaminowana, bo właśnie o tym powiedziałem, ale skąd ja wiem o tym, że jest zaminowana? To jest bardzo dobre pytanie. Okej, tutaj sobie musimy wejść. What the fuck? Och, what the fuck. Co, po prostu tak zerwę i tyle? W sumie jak to jest C cztery, to... To po prostu wystarczy odkleić i wypierdolić i tyle. Gorzej z jakimś tam zapalnikiem, bo może, wiecie, przy odrywaniu się w-, odpalić ten, od, no mniejsza z tym. Może latarkę se włączę. Strasznie dużo butli z gazem i jeszcze tu palą w tej beczce, oni są nienormalni. Znajdź i rozbrój materiały. No dobra, gdzie wie-, więcej tych materiałów jest, czy coś, bo jakby gra mi przestała mówić. Czy coś tu więcej jeszcze muszę zrobić? Czy tu są jakieś drzwi, a tędy da się przejść, dobra. Sekunda. Tu jest jakiś zameczek do otwarcia. Więc spróbujmy się posiłować z nim. Okej, to jest wyjście na zewnątrz. Czy na zewnątrz są jacyś ludzie? Bo tutaj widzę jakichś ludziów. No, w ogóle tutaj czegoś nie zebrałem. No i więcej w tej wieży chyba nic nie ma. Są tu jakieś drzwi, ale nie ma tam przejścia. Okej, nie wiem, czy gra nie sk-, nie, jakby nie przewidziała, że ja tu wskoczę tak łatwo? Znajdź i rozbrój te ładunki. Nie wiem, no ja bym próbował do góry. Tak by logika nakazywała.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Bardzo fajnie. Gdzieś powinniśmy go już widzieć w takim razie. Dwa, nie, dwanaście metrów. Okej, to nawet jest jakaś drabina do użycia potem. A idźcie drzwi. Okej, co to za kurwa dźwięki były? Jakieś okropne. Dobra, tutaj gdzieś coś jest. A, nie zauważyłem, że jest od razu tutaj przy wejściu. Dobra. Odrywamy. No i pewnie można liczyć na jeszcze jeden ładunek. Dobra, gdzie ten inhibitor, ja się pytam, no. jedenaście metrów, jeszcze wyżej.
Nie wyjdziemy stąd żywi. Nikt nie wyjdzie. Oddaj mi detonator!
Okej. Brzmi jak plan, więc ja zatem sobie wezmę, zaplanuję atak, uderzenie na nich. No to tak bez planu będę. Eee, ten toporek całkiem niezłe obrażenia sieje. Ale zobaczmy jeszcze. O, na przykład tu był któryś czterdzieści pięć coś. O właśnie, to jest to, co ja zebrałem, tylko to jest dwuręczny, ale chyba ten też jest dwuręczny. Eee, długi topór. Czy gdzieś jest to napisane? Nie bardzo. O, ale na przykład ten. No, czekajcie, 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 coś tu po, pogmyrałem. Ten ma czterdzieści jeden. Dobra, czy możemy go jakoś zmodyfikować? A możemy. Napięcie, iskra. A napięcie co to jest? Eee, porażenie i porażenie. Tylko ta jest lepsza. Więc dajmy sobie to porażenie. I część środkowa można dać na przykład ciśnięcie, wybuch. A dobra, dawaj wybuch. Niech będzie. Doładowanie. <clears throat> Bo wzmocnienie, dawaj wzmocnienie. Także taką mamy fajną broń i zobaczmy sobie teraz tutaj ym, wytwarzanie. Apteczka to apteczkę, no niestety za bardzo nic więcej <laughs> nie możemy wytworzyć. Szkoda. Yy, wabik, świetlik, no niewiele mi to da. No niestety mamy tylko jednego mołotowa.
Mieliśmy tylko pobierać okup, zbierać pieniądze. Jack, oddaj go! Dostaną to, na co zasłużyli. Powsychają. Jack, ostrzegam cię!
Okej, jest pojemnik z inhibitorami, ja chcę tylko ten ładunek znaleźć najpierw. Okej. Dobra, jest. Zapewne do trzech razy sztuka. Szkoda.
Gotowe. Woda jest bezpieczna.
A te ładunki to nie mam w kieszeni teraz, czy coś? Dobra, nieważne. Inhibitory są najważniejsze, są dwa, to fajno. Eee, no to pójdźmy tutaj w czwarty poziom w takim razie zdrowia w tym momencie. Więcej żyćka. I zobaczmy, gdzie te patałachy teraz się ukryły. Tutaj mamy jakieś podejście do góry, widzę. Okej, na razie to mi się <laughs> udało przeskoczyć tylko po ścianie. Jak ja mam tam... A, tutaj, dobra. Już wszystko wiem. Je, proszę bardzo. Możemy biegać po ścianach. Halo, co jest? Nie mogę tego okna rozwalić? Weźmy jakąś inną broń.
Okej, po prostu tym trzeba było walnąć. No i no i no i jak my teraz tam gdzieś wejdziemy? Dobra, już widzę, chociaż to w chuj niebezpieczne, ale trudno, skaczemy. Dobra, udało się.
<laughs> Jednak się udało.
No i proszę bardzo. A to co, to dykta jest? Jak oni tam w ogóle wleźli? Gdzie on to podnosi? To wygląda jak po prostu płyta taka pilśniowa czy coś.
Pewnie, że nas zajebią. Jak nie bazarianie, to especy. Rozwalą nas, kiedy tylko stąd zejdziemy.
I w co on to w cegły to włożył?
Przegraliśmy ze wszystkimi, nie damy rady walczyć.
Dlatego czas na fajerwerki. Nikt nie wyjdzie stąd żywy.
Joe, ty dupku, nie chcę umierać!
Nie, nie usłyszeli mnie? A jednak nie usłyszeli. Okej, dobra. Siemano, chłopaki.
Stój! Albo wysadzimy tę wieżę! Przysięgam!
To Tolga i Fatin to to nie jest. Eee, negocjuj.
Znalazłem bomby. Pogadajmy.
Czas na gadanie się skończył. Rozjebmy tę wieżę!
Nie słuchacie, to koniec!
I dobrze, że to koniec. Chcemy bezpiecznie opuścić miasto.
Pomóżcie mi, a ja pomogę wam.
Oszukujesz się, Jack. Nikt nie wypuści nas stąd żywych.
Słuchajcie, jestem pielgrzymem.
Wysadźmy ją już w końcu.
No dalej, wiem, że tego nie zrobisz.
Nie słuchaj go, Jack. To koniec. Rozjeb ją!
Nie wiem, boję się. Joe, czekaj. Ej, Joe, to nie ten pielgrzym, który ostatnio przybył na bazar?
Może. Pielgrzym czy papież, co za różnica?
Jak to co? Skoro to pielgrzym, może nas wyciągnąć, zabrać z miasta w bezpieczne miejsce.
Bezpieczne miejsce poza miastem?
Nie ufam jebańcowi.
Nikomu nie ufasz.
Mhm.
Mówiłem ci, żeby się dogadać z Barneyem. Raz byś mnie kurwa posłuchał.
Dogadać się z Barneyem po co?
Żeby go wypierdolić z bazaru. Po tym, czego dowiedzieliśmy się od espeków.
Ostrzegaliśmy chujka, daliśmy mu szansę, ale on myślał, że jest na to zbyt cwany.
Ostrzegaliście? Przed czym?
No, coś tu Barney.
No, że Lukas chce go dupnąć między innymi za broń. Szykowali na niego pułapkę od tygodni. A on, zamiast grzecznie spierdolić, próbował wszystkich wydymać.
Czyli Barney wiedział, że Lukas go ściga?
Dureń chciał rozpętać wojnę w Old Villedor.
A jak dla mnie, wojna to ostatnie, czego potrzebujemy.
Mówiłem, że debil, no.
Forsa, kryształy, to co innego.
Dlatego próbowałem pozbyć się tego wściekłego psa i jego siostry. To co, pielgrzymie, wyprowadzisz nas z miasta czy nie?
Uspokój się, Joe!
Nie uspokoję się, kurwa mać!
<laughs> Boże święty.
Wyprowadź nas z miasta, do najbliższej bezpiecznej osady. A nikt tutaj nie umrze.
Nie ma takiej opcji, pomogę wam. Kurwa, czy my będziemy tu wszystkim pomagać? Nie ma takiej opcji. Nie wiem. Dobra, nieważne, pomagamy kurwa wszystkim.
Mogę was zabrać z miasta, ale najpierw muszę ogarnąć własne sprawy. Musicie się ukryć i poczekać.
No, spore ryzyko.
Ryzyk fizyk.
On kłamie, Jack.
Nie mamy wyjścia.
<laughs>
Kurwa! Kurewsko mi się to nie podoba, ale niech będzie. Będziemy czekać w tunelach przy motelu Tango. Damy ci sygnał, jak tam dotrzemy.
Dobra decyzja.
Przy motelu Tango, tam właśnie w kryjówce Sofii?
A teraz oddaj mi detonator, Jack.
Przecież tam jest kryjówka Sofii, to będą pod jej nosem siedzieć. No ciekawe. Bardzo ciekawe, pokojowo rozwiązaliśmy to w miarę, znaczy tyle o ile oczywiście. W sumie w wieży ci się nikt nie zginął, jakby nie było. Tu jakieś nagranko mamy. Wydział Turystyki Villedor. Dobra. Tu mamy jakieś, to są same butelki, nic więcej. Tutaj coś będzie. Dobrze. Tu jeszcze coś widzę. I zasadniczo to tyle chyba. A będę musiał się pozbyć trochę jakichś tam śmieciowych broni. Odkręcamy to.
No i co teraz, Aiden? Mondralo. Kto będzie rządził wodą?
A, możemy, no tak, wtedy teraz w końcu będziemy mogli podział miasta, jest. Kiedy przekażesz obiekt stróżom prawa lub ocaleńcom, przejmą kontrolę nad strefą wokół niego. Kiedy frakcja przejmuje strefę, zaczyna budować w niej własne struktury. Stróże prawa instalują pułapki bojowe, a ocaleńcy budują pomocne parkurowe, pomoce parkurowe, które ułatwiają przemieszczanie się. Kurde, to dlatego tych pułapek w ogóle w tym mieście nie ma. No, to dopiero ci będą to mogli zrobić. Im więcej obiektów przekażesz danej frakcji, tym silniejsza się staje i tym lepsze struktury może instalować. Aktualny stan podziału miasta może sprawdzić z poziomu mapy. Okej, no nic, oddamy ocal... Okej, no i teraz możemy przekazać tu. Samochody pułapki, włącz wodę w strefie. A tutaj tyrolki. Kurwa, tyrolki będą? Zajebiście, jebać samochody pułapki. Tyrolki biorę, oczywiście, że tak. Banalny wybór. Nie wierzę! Takie osiągnięcie dostałem właśnie. Znaczy nie, no plan od początku był taki, żeby jednak mój, żeby to ocaleńcom oddać jednak. Ale raczej nie wydaje mi się, żebym się skupiał tutaj na jednej e, frakcji. A raczej będę starał się jakoś porówno rozdawać, czy coś w tym rodzaju. No i widzę, że jest ileś tych obiektów kluczowych, tak?
Ale tak, im więcej obiektów oddamy, tym lepsze ulepszenia będą instalowane. No, niech będzie. Poziom przybliżenia podziału miasta. Okej. Nie, mylą mi się przyciski na tym padzie. No i właśnie, i teraz, tak jak była tutaj jedna żółta strefa. No dobra, a muszę, a mogę to jakby... Wciśnij, by otworzyć poziom przybliżenia podziału miasta. Aha, okej, mogę sobie tak i mogę sobie tak zrobić. No dobra. Czy tu mamy dwa żółte obszary? Tu jest jeden, też ocaleńców, i tutaj dwa obszary są tych. A tu jest w ogóle jakieś... Kto to wie, co to jest? Na czerwono zaznaczone. Tyrolki, poduszki powietrzne. Yy, okej, pokazuje obecny stan, bla, bla, bla. Można znaleźć miejskie nagrody. Okej. Poduszki powietrzne, ożywienie przez ocaleńców, okej. Przeskakuj nad wysokimi murami, korzystając z poduszek powietrznych. No dobra. Poduchy amortyzujące mówią szybki, bezpieczny powrót na ziemię po upadku wysokości. A, to, to są te poduchy, co je widziałem. To może być spoko. Czyli tutaj raczej do parkouru wszystko jest. Wersja rolek, udoskonalona poduszki powietrzne, które przez, pozwalają skakać jeszcze wyżej. Szyby wentylacyjne, które zwiększają twoją mobilność na paralotni. A, no tak, bo będzie paralotnia. A tu mamy samochody, pułapki, okaleczające działa, pozwalają ci środkować grupy. Kurwa, ale to jest w sumie niegłupie te działka. Pułapki elektryczne. Okej, było coś podobnego, powiedzmy. Półautomatyczna kusza i zestaw schematów do unikalnych bełtów. Okej. Czyli jakby rozumiem, że łuk można tutaj mieć normalnie, będziemy mieli łuk, natomiast kusza to już jest coś wyjątkowego dla tej frakcji. No ale wystarczy im jakby przekazać cztery obiekty, żeby mieć ten. Raczej nie wątpię, żebym szedł w jedną ścieżkę. Po trafieniu yy, pociskiem latarni, yy, w niej pociskiem latarni z mołotowami upadają i podpalają olbrzymi obszar. Pułapki w, wahadłowe, aha, rozumiem, takie z góry będzie i pułapki U V. A, myślę, że do tej kuszy, do te akurat raz, dwa, trzy, cztery temu i cztery temu, no to akurat będę miał kuszę.
Hakon.
Okej, jest nieźle.
Gdzie jesteś do cholery?
Dobrze cię widzieć. Barney wiedział, że Lucas chce go dorwać. Jack i Joe go ostrzegli. Mógł uniknąć pułapki, ale i tak się w nią wpakował. Wtedy zabito Lucasa.
Może warto sprawdzić jego kryjówkę w motelu Tango. Upewnię się, że jest tam bezpiecznie.
Mhm. No i dobra. No to mamy ogarnięte. I zobaczmy sobie teraz tak. Okej, tutaj znowu ten motel Tango. No i tak, mamy tu jakieś piekarnia, yy, pracownia artystyczna. Pytanie tylko, czy tam coś jest? Po prostu to są jakieś takie kryjówki, ty, tyle, tak? Natomiast mamy oczywiście też wykrzykniki oznaczające misję. Więc tak będziemy sobie robić. No więc no na razie, na razie będziemy się starać zrobić porówno. Yy, jeżeli to jest ziemia niczyja, to mamy jeden obszar tu, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy.
No to jak mamy osiem ulepszeń mieć w jednej frakcji, skoro jest tylko siedem obszarów? Nie rozumiem. Dobrze, słuchajcie, ile mamy? Słuchajcie, kończę odcinek wcześniej. Przepraszam, ale jestem strasznie zakatarzony, nie wiem, czy to słychać, po prostu nie, nie jest chyba przyjemnego w tym, żebym tutaj wam siąpał cały czas na nagraniu, także staram się tego nie robić, ale zatem kończę. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Trzymajcie się, do usłyszonka i zobaczonka. Pa, pa.